Muszę odpocząć.
Teraz mam przerwę. Zagapienie też się płaci.
Au! Kazał wrazić moją Odesłał ciało z ręką wyciągniętą na zgodę.
Wilczku! Obiad.
Pięknie. Dowcipniś.
Teraz mam przerwę.
A! Ciacho!
Bądź zdrów.
Ja to zostałam stworzona do miłości.
Jak się masz?
Wal się na cyce!
Słucham.
Spokojnie, Tasak.
Skurwiel Junior idzie do piachu. Mój sekretarz wyśle wam notatkę ze spotkania.
Nie masz sekretarza. A juniora zlikwidujemy, gdy wszyscy, rozumiesz? Wszyscy będą za. Reuven, twój gość.
Po chuj go tu wpuściłeś?
Bo chciałem z nim porozmawiać. To Geralt z Rivii.
Dobrze cię znowu widzieć.
Jak zwykle, kurwa, jestem wykluczony towarzysko. Coś ty za jeden.
Nie twój interes.
Czy twój znajomy szuka śmierci?
Po prostu jest mało obyty. Wiedźmini nie potrafią się odnaleźć w wielkim mieście.
Ktoś wszedł do łaźni. Skradają się. Jest ich kilku.
Co on pierdoli? Jasnowic jakiś?
Mordercy! Proszę, nie!
Noż kurwa mać, wiedziałem!
Znajdzie się broń?
Znajdzie.
Z gołą dupą jeszcze się nie biłem.
Ty psi synu! Pozdrowienia od skurwiela Juniora! Kurwa!
Jeden musi przeżyć.
Klątwy, kurwa! Kurwa! Niech żaden nie ucieknie! No, dawaj! Pozdrowienia od skurwiela Juniora!
Jeden musi przeżyć.
Śmierć! Nie właśnie pod mnie! Vis-a-vis! Niech żaden nie ucieknie! Końcie w koło! Klątwy, kurwa!
Jeden musi przeżyć.
To nie da.
Psia krew.
Nie właźcie mu pod mnie! Razem być, skurwysyna!
Niech żaden nie ucieknie!
Dobra robota, panowie.
Przepraszam za ten incydent. Ochrona zawiodła i wyciągnę z tego konsekwencje.
To byli ludzie skurwiela. Wyciągnij z tego konsekwencje.
Nie zaczynajmy od początku, szczególnie przy gościu.
Przyszedł na moment przed atakiem. Przypadek? Nie sądzę.
Niech sam się wytłumaczy.
Nie przedstawisz mi swoich znajomych?
Dobrze, że nie ma tu Hapena. Zaraz by mnie zrugał za brak manier. Króla żebraków znasz. Zresztą, kto nie słyszał o tym mecenasie sztuki i patronie drobnych przedsiębiorców? A krasnoluda zwą Tasakiem. Siedzi głównie w rozrywce.
Szukam skurwiela juniora.
A, ciekawe.
Czego chcesz od Wileja?
Junior pomoże mi kogoś znaleźć.
W całym swoim nędznym życiu skurwiel jeszcze nikomu nie pomógł.
Będę go ładnie prosił.
Słyszysz, Tasak? Może gdybyś nie nazwał go ciatkojebcą, tylko ładnie prosił, to może przyszedłby na spotkanie.
Kurwa, panowie, na krótko chwilę was wzięło. Skurwiel chce nas sprzątnąć i w końcu mu się uda. Musimy zabić go pierwsi. Siedźcie tu i puszczajcie bąki pod wodą. Ja idę wysłać chłopaków do miejscówek juniora. Niech zrobią kipisz i wykurzą chuja. A ty, jak ci tam, jeśli chcesz znaleźć skurwiela, przyjdź do mnie.
Chcę dostać skurwiela i wygląda na to, że muszę go dorwać przed tasakiem.
Tasakowi łatwo nie pójdzie. Junior potrafi się ukrywać i cechuje go chłopski spryt.
Cóż, na mnie już czas. Powodzenia w poszukiwaniach, Wiedźminie.
Zajrzę do ciebie jutro, Franciszku. Dokończymy rozmowę.
To co, może się ubierzemy?
Niezły pomysł, a potem pogadamy już w cztery oczy.
To się porobiło, ale dobrze spotkać starego drucha, dzięki któremu tak często zażywam kąpieli.
Jeśli dzięki mnie jesteś czystszy, to warto ci było złamać tę nogę.
Wyobraź sobie, że kiepsko się zrosła. Muszę ją moczyć w gorącej wodzie przynajmniej 6 razy dziennie, bo inaczej napierdala jak dzwony w Beauclair.
Nie zrobiłem tego bez powodu. Jakbyś mi nie wchodził w drogę, nogę miałbyś całą.
Rozumiem. Zaręczam, że gdybym mógł się cofnąć w czasie, zachowałbym się na Thanedd inaczej. Na przykład kazałbym cię moim ludziom zabić, a nie związać.
Słuchaj, Reuven, a właściwie Dijkstra, bo nie jestem w nastroju na zabawę w pseudonimy i inne szpiegowskie gierki. Przychodzę w konkretnej sprawie. Jak chcesz wysłuchać, o co chodzi, to wysłuchaj. Jak nie, to daruj sobie błyskotliwe riposty i po prostu wywal mnie za drzwi.
A co mi szkodzi? Mów!
Myślisz, że Tasak znajdzie skurwiela?
Może i znajdzie, ale spali przy tym pół miasta zupełnie niepotrzebnie. Zostaw go i działaj sam.
Co proponujesz?
Trzeba przejść się po miejscach w strefie wpływów juniora i się rozejrzeć. Tyle, że dyskretnie, a nie wpadać na pełnej kurwie z ogniem i mieczem.
A wspólnicy znają twoją przeszłość? Wiedzą, że naprawdę nazywasz się Sigismund Dijkstra i byłeś szefem redańskiego wywiadu?
Gdybym razem z Tasakiem, Bedlamem i Juniorem zbudował młyn i mył mąkę dla okolicznych chłopów, to bylibyśmy wspólnikami. Bo to, że musimy się często dogadywać, nie czyni z nas partnerów. A czy wiedzą, kim byłem? Bedlam na pewno, a pozostali chyba się domyślają. Po prostu nie rozmawiamy o tym.
Dlaczego ty i Bedlam nie chcecie wojny z Juniorem?
Zawsze powtarzałem królowi Wizimirowi, że wojna nie rozwiązuje żadnych problemów. Ona rodzi problem. Za poczynaniami skurwiela ktoś stoi. Nie chcę...
Może faktycznie warto popytać na mieście. Nawet jeśli Junior siedzi w...
Skurwiel czerpie zyski głównie z hazardu. Kontroluje największe kasyno w mieście. Pamiętam, jak hierarch... Jest też arena w podziemiach pod miastem. Dochód z zakładów jest nie... Możesz też sprawdzić dom skurwiela w Novigradzie, ale wątpię, żebyś go tam zastał.
Gdzie znajduje się kasyno?
Niedaleko, wiesz, Straży Miejskiej. Oficjalnie Skurwiel nie ma żadnych związków z kasynem, więc...
To gdzie jest ta arena?
W kanałach pod Złotą Dzielnicą, ale wejście... Junior uwielbia dobre walki. Pewnie chciałby zobaczyć na...
Wspomniałeś, że Skurwiel ma dom w mieście.
To całkiem zacna posiadłość, tuż za mostem wiodącym na Wyspę Świątynną.
Spróbuję znaleźć Juniora w kasynie albo na arenie i chyba pogadam też z Tasakiem.
Rób jak chcesz, tylko bądź ostrożny. Skurwiel na pewno spodziewa się kontrataku.
Dzięki za pomoc, Dijkstra.
Idź już, Wiedźminie. Aha, gdybyś miał problemy ze znalezieniem skurwiela, wróć do mnie.
Od szpiega do przestępcy. Ciekawa przemiana.
Tak naprawdę to jedno i to samo. Utrzymywanie
Ta, tylko kiedyś robiłeś to wszystko w imię jakiejś...
A teraz uznałem, że dość wysługiwania się ideologią.
Jesteś w kontakcie z Radowidem?
Ha, ha, ha. Widzę, że żarty się ciebie trzymają. Nie, nie jestem.
Nie wybaczył ci konspirowania z...
Radowid nie wybacza. Nikomu.
Słuchaj, wiesz może, co się stało z...
To samo, co ze wszystkimi, którzy na...
To znaczy?
Siedzi otoczony hurysami, które karmią go pasztecikami ze słowiczych. No, Geralt, co się mogło z nim stać? Leży pewnie na dnie
Lutnią.
Jak dla mnie, to może sobie tam gnić i z waltornią w dupie.
Ty nie masz przypadkiem z Jaskrem na pieńku?
Oczywiście, że mam.
O co poszło?
Widzisz, Jaskier wydał ostatnio sonet, gdzie w drugim tetrastychu są rymy parzyste zamiast okalających. Wyobrażasz?
Pytałem poważnie.
Poważnie to brak mi czasu, żeby przejmować się twoim A ty mógłbyś mi pomóc. A wtedy ja mógłbym na przykład popytać o Jaskra.
Rozumiem, że poza tym mi jeszcze zapłacisz.
Nic za darmo, co? Ciekawe, czy byłeś tak...